W sumie w pierwszym maratonie matematycznym udział wzięło dziewięć drużyn. Każda placówka mogła zgłosić dwie drużyny trzyosobowe złożone z najbardziej uzdolnionych matematycznie uczniów. Tylko gimnazjum społeczne zdecydowało się wystawić jedną drużynę. Cały maraton podzielony został na trzy etapy. W każdym z nich sprawdzano inne umiejętności.
W pierwszej rundzie dzieci miały za zadanie rozwiązać zadania testowe, otwarte, logiczne. Druga runda miała za zadanie obliczyć pole powierzchni wskazanej bryły. Bryły są różne. Są to wielościany archimedesowe, są to zwykłe ostrosłupy. Natomiast trzecią rundą, tą już finałową, będzie teleturniej, turniej taki, jeden z dziewięciu. Każda drużyna wystawia jednego zawodnika i ten zawodnik będzie odpowiadał na pytania.
Celem konkursu ma być promowanie oraz popularyzacja matematyki wśród uczniów, którzy za kilka lat będą musieli zmierzyć się z nią w czasie matury.
Nie wiem, jak w tym roku matura wypadnie i jakie będą zadania, natomiast zadania nie wykraczały poza podstawę programową z matematyki na poziomie gimnazjum. Mam nadzieję, że to będzie dobry start do średnich szkół. W tej chwili mamy tutaj najlepszych uczniów ze Świdnickiej Gimnazjum z matematyki.
Cały maraton objęty został honorowym patronatem rektora Wyższej Szkoły Technologii Teleinformatycznych w Świdnicy. Zwycięzcami okazała się trójka uczniów z gimnazjum numer jeden w składzie Korneliusz Prończuk, Patryk Rzepecki oraz Krzysztof Kowalski, którzy pokonali w dogrywce jednym punktem zespół z gimnazjum numer cztery.